Vagner Fishing Polska. <laughs> I przy mnie chłopaki strzelili rybsko. Będzie grubo.
No, no. Jesteś? No jest, kurwa.
Gratuluję.
Dzięki panu.
Dobra robota.
Siemano wszystkim, cześć.
Siema.
Trochę czasu już minęło po zawodach, kurz opadł, odpoczęliśmy, odespaliśmy. Postanowiliśmy nagrać krótki filmik. Mam nadzieję, że te komary, które latają, nas nie zjedzą. Opowiemy wam w skrócie, jak to wszystko wyglądało od kuchni u nas.
Kuszopa tam już rybę złowiłeś dwumetrową.
Tak, ja już wypłynąłem po paru dniach i dwumetrową złapałem. Myślałem, że ryba będzie pochowana po zawodach, a jednak nie udało się złapać 205. Z chłopaczkiem takim byłem bardzo miłym, który nie chciał tam pozować do zdjęć, bo dla niego ważniejsze były nauka napływania niż tam pozowanie do zdjęć, więc ja to szanuję.
Ja też byłem raz i to skopałem ryby tak, że masakra.
Dobra. Tak?
No lanie takie chyba pierwsze w tym roku aż takie było.
Ja ogólnie łódkę swoją, którą widzieliście, moją Skylę, trochę zdemontowałem, bo dziobówka poszła na serwis. Mam nadzieję, że Mateusz Baś szybko się z tym
Upora.
upora. I w środę mamy zamiar nagrać filmik razem z Grześkiem, jego łódką płyniemy. Nie tą nową, co widzicie, wygraną, tylko starą łódką fartowną Grześka popłyniemy.
Krakenem, kurwa.
Krakenem popłyniemy dzisiaj, popłyniemy, spróbujemy coś złapać fajnego, bo mamy duże ryby namierzone. Ale dobra, mniejsza z tym. Najważniejsze to chcieliśmy wam opowiedzieć w skrócie przygotowania nasze, jak to wszystko wyglądało do zawodów. Więc tak naprawdę nasze przygotowania to chyba zaczęły się 2 lata temu, kiedy zaczęliśmy razem pływać, trenować.
Tak częściej, no.
Tak, i tak naprawdę pod koniec to już bez słów dogadujemy się na łódce, kiedy zjechać, kiedy napłynąć, jak, co, jak, czy jest sens za rybą gonić.
No to ważne, ważne jest strasznie takie coś tam, nie?
No to było chyba najważniejsze.
Ale wiedzieć.
I przede wszystkim przed zawodami ja wszystkim mówiłem, że to, że znamy wodę, to jest jedno, ale najważniejsze mieć trochę szczęścia i to szczęście mieliśmy.
W końcu dopisało nam.
W końcu dopisało, tak, ale mogliśmy tak naprawdę pierwszego dnia zamknąć już zawody, nie wypłynąć, bo straciliśmy dwie duże, ogromne ryby. Ponad 200 miały na pewno widzieliśmy na Panoptixie. I jeszcze wieczorem 150 nas spadła, ale no nie poddaliśmy się, cały czas mówiliśmy, dobra Grzechu, dobra Michał, robimy swoje, robimy swoje, jeszcze będą ryby. No i siadła nam o 15 chyba, tak, 219.
Potem dwie ryby duże nam spadły. Całą noc przepływaliśmy, nie było nic, pustynia.
Pustynia.
Rano zaczęło się coś tam dziać i trafiliśmy 194, ale musieliśmy zmienić trochę przynętę na robaki.
Robot.
Zagraliśmy kung fu, jak to Piotr Bufał mówi. Ja napłynąłem idealnie, Grzesiek zagrał robakami i ryba siadła. Bardzo silna, co nie? Jak 190.
No strasznie. To silniejsze te 190 były niż każda dwójka, którą chyba w życiu złowiłem.
No, ja już się bałem, że mówię, co to jest, co się dzieje, że Grzechu nie daje rady, co nie?
Naprawdę. Strasznie.
I potem myśleliśmy, że jest ok, odskoczyliśmy. Przyszła nocka i po nocce, tak? Po nocce dostaliśmy info, że nas dogonili chłopaki.
Chyba, nie, chyba w ciągu dnia, bo w ciągu dnia nawet jakoś.
Tak, że tam siadły dwie duże ryby.
Tak.
I w ogóle ja też tak mówię, kurde Grzechu, zobacz, kurde, ktoś odskakuje, tak jak my, i musi złapać dwumetrową rybę i jeszcze jakąś jedną, żeby nas dogonić. To jest naprawdę ciężko, co nie? I nagle patrzymy, fuck, zrobili to chłopaki z Gryfina, ich pozdrawiam, naprawdę, naprawdę byłem w szoku.
No. Czym?
No i nerwy, zaczęły nerwy grać u nas, chłopaki inni, co nam kibicowali, dzwonili, mówili, chłopaki, dogoniłem was, dogoniałem, więc no presja narzucona była mega.
A presja większa.
No i potem w nocy napływam 190 i Grzechu zaczyna znów kung fu z robakami z nim pogrywać, no i ryba siada, też cholernie silna, a my już byliśmy tak zmęczeni, że ja już Grzecha w pewnym momencie myślałem, że będę łapał, że mi wpadnie do wody z tą rybą.
Petarda.
No i tak.
Po ambulans już chciałeś dzwonić.
I mówię, dziękuję Arturowi, naszemu team runnerowi, który na każde zawołanie był, dzwonił, chłopaki, co potrzebujecie? Mówię, tu jest schabowy z miel, <laughs> schabowe ziemniaki i mizeria. Jeb, przyjechało, co nie?
Do turysty, kolejka, biedak w kolejce stał.
Do turysty, tak. Ty, co chcesz? Ja mówię, glukozę do picia. Dobra, glukoza. No przyjechała glukoza, co chcesz? Crunchipsy paprykowe. <laughs> Przyjechało crunchipsy paprykowe. Potem wieczorem, co chcecie? Pyk, kebab, co nie? Wjechał. Tak, dziękujemy też Pawłowi, który przywiózł nam makarony. Też nam to podniosło trochę życie wieczorem, bo to brak snu trzeba było nadrabiać jedzeniem dobrym.
To już tak wykwintnie było, takie włoskie danie.
Tak, tak. No i na drugi dzień, ostatni dzień, widzieliśmy, że jest już napięta sytuacja. Trafiliśmy 107.
Tak, chyba tak, chyba 110.
Trafiliśmy 107 i trochę odskoczyliśmy. No i nerwy jak u innych. I całą noc przepływaliśmy, naprawdę nie spaliśmy. Byliśmy wrakami człowieka. Tak, szczególnie Grzechu.
A.
Bo ja tam co jakiś czas trochę pospałem, ale Grzechu to tam już, mówię, też chwilę spał, ale to już było ciężko. No i rano ja już włączyłem telefon, bo wiedziałem, że nerwy grają u nas totalnie. Nie sprawdzałem wyniku do dziewiątej. Do dziewiątej telefon ja wyłączyłem.
Tylko na Messengerze ktoś tam już odpalał.
Tylko co chwilę ktoś dzwonił, ja mówię, nie sprawdzam, nie sprawdzam. I o dziewiątej telefon zabrałem do ręki i dostałem informację, że nikt nie złapał. Mówię, chyba jest, ale nie zapraszam. Nie cieszyliśmy się w ogóle.
No nie.
Do momentu samego prawie jak dojechaliśmy na Lubczynę.
No dosłownie.
Jak zobaczyliśmy Jakuba, który przyjechał do nas specjalnie w nocy, wsiadł w auto i żeby być z nami przy wręczeniu nagród, wspierał nas mega.
Wagner, no. Tak.
Nocne SMS-y, Push the limit, push the limit, Eye of the Tiger, Jakub, dziękujemy. Ale tak od kuchni zacznijmy tego jeszcze raz. Byliśmy mega przygotowani. Mieliśmy przygotowaną dziobówkę, akumulatory, drugiego Panoptixa, nawet drugą łódź mieliśmy na przystani.
Zapasowe to. No w razie czego łódka była druga.
W razie W jakby coś się działo, byśmy nawet trzy.
Nawet trzy. <laughs>
Byliśmy mega do tego przygotowani, żeby w razie W coś się stało, szybki zjazd do pit stopu i wypływamy nową łódką. Ogólnie nie wiem, czy widzieliście dużo chłopaków, którzy połapało ryb to ze Szczecina, co nie? Tu lokalsi, no znali wodę, więc się nie dziwię.
Tak, albo z okolic, albo z okolic, no.
Gratulacje chłopakom z Krakowa, którzy naprawdę w trollingu złapali mega dużą rybę, gdzie tutaj w Szczecinie trolling to jest... My nie znamy się na tym trollingu, więc szczególnie, ale się nauczymy, tak.
Ale się nauczymy.
Szczególnie taka ogromna ryba wyjechała.
No.
Gratulacje dla Kaczego, który trafił Big Fisha, naprawdę czapki z głów, bo to jest dużo...
<laughs> I to z jakiego miejsca, że tam wszyscy stali, tak, wiesz, i akurat trafiło.
No, tak, tak. I najlepiej to, jak to potem czytałem relacje wszystkich, no, każdy za tą rybą pływał, co nie?
Tak.
Każdy to i kaczy im zdjął. Kurde, no.
Całe szczęście my nie pływaliśmy za tą rybą.
Dobrze, że my tam w ogóle nie byliśmy.
<laughs>
Ostatniej nocy tam wpadliśmy, to jak zobaczyłem w nocy, co tam się dzieje przy mostach, to jakby lampiony paliły się i pływały po wodzie, co nie?
No.
Ze 100 lampionów. No może jeszcze Grzechu w skrócie coś powie.
Co tam jeszcze? Za rosówki dziękujemy tam koledze jednemu.
Tak, Tomek, dziękujemy dzięki za rosówki, bo musieliśmy coś zmienić.
Co nam pomógł. <laughs> Bo nam przygniły.
Tak, przygniły nam i przede wszystkim ryby nie chciały na żywca reagowały, co nie?
No nie, przynajmniej na nasze.
Nie reagowały na żywca. Tak, przynajmniej na nasze. Ogólnie chcielibyśmy podziękować wszystkim naszym znajomym, którzy trzymali za nas kciuki.
A dużo było takich ludzi, nawet po pierwszy raz się w sumie widziałem z niektórymi ludźmi na zawodach i szacunek dla nich, bo oni widać, że nam bardzo dopingowali.
O, mega, mega.
<laughs> Naprawdę się szczerze cieszyli z tego, że w ogóle my wygraliśmy to naprawdę.
Tak, tak. I chciałbym też podziękować organizatorom Karolowi, Piotrkowi, Markowi za to, że na koniec małe tam jakiś zamęt wpadł, pewne osoby zaczęły się siać ferment, że niby my ryby przywiązaliśmy, a najlepiej to jest to, że te osoby siedziały z nami w środę pół dnia i klepały nas po plecach przy Jakubie, koledzy, nie wiem czemu takie coś zrobili, ale spoko, tam nie będę tego drążył tematu.
Śmiech. Koledzy, koledzy.
Więc dziękuję jeszcze raz organizatorom za to, że stanęli w naszej obronie, wszyscy stanęli w naszej obronie, bo no widzieli, jak można porównać 219 do 245. No faktycznie skróciłem ją trochę i uwędziłem ten ogon na koniec, co nie?
Nie no, śmiech. Śmiech, śmiech. A.
Śmiech na sali, ale nic. I postanowiliśmy, że za rok pojedziemy, gdzie będą zawody, spróbujemy jeszcze raz zrobić dobry wynik, żeby pokazać, że nie tylko na naszej wodzie potrafimy dobrze zagrać. I nic, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Dla osób... Nie, coś jeszcze chcesz powiedzieć?
Myślę. Nie, podziękowaliśmy.
Widzicie, piękna łódka, piękna łódka Tangiri, która jest na sprzedaż. Zapraszamy kupców, chcecie naprawdę piękną łódź zakupić, to mamy na sprzedaż Tangiri 4,40, 50 na rumplu, przyczepa, echosonda, uchwyty do echosondy. Jeszcze na wymiar będzie szyta planteka na tą łódź. Ja jeszcze mam na sprzedaż swoją Skyledge 370 Pro, która pokazała po raz kolejny, że jest mega łowna, <laughs> gdzie było prawie 100 jednostek i taka malutka łódka szybka na starcie, jak ninja, jak na starcie potrafiła w lecie za tymi wielkimi łodziami i się nie bać tej fali znaczy.
Ale szybka. Jak ninja, jak ninja.
I jeszcze jedną rzecz chciałbym, żebyście zauważyli. Jakie łódki wygrały przede wszystkim? Małe jednostki, małe jednostki, małe jednostki.
No.
I to jest po raz kolejny, ja uważam, że na wędkarstwo aktywne, takie jak my robimy, czyli te napływanie szybkie, musi być mała jednostka.
Szybsze napływanie, no.
Duża jednostka tu nie wchodzi w grę, bo nie jest zwrotna. Sam nieraz próbowałem na jakichś innych jednostkach pływać. Nie jest to samo jak na takich naszych, co nie?
No nie, inaczej. Tam jest takie wolniejsze łowienie, ale fakt, że chyba z Gryfina chłopaki 2 lata temu ze swojego kabana, no złapali parę ryb, tak, no wygrali.
Tak.
No. Ale fakt, że no troszeczkę inne łowienie niż my mamy, tak, bo my mamy jednak szybkie, szybkie, a oni troszeczkę wolniejsze mają.
Pozdrawiamy chłopaków z Gryfina. I najlepsze to jest to, że wszyscy mówili, a bo wy wiecie, gdzie macie ryby i w ogóle.
A.
Jeszcze ostatnio najlepiej oglądałem live'a pewnego sumiarza, nie będę wymieniał z imienia, z nazwiska, jak powiedział, że on się zawiódł naszym wynikiem, bo myślał, że my będziemy tutaj, zdominujemy tą wodę, prawda? A tak naprawdę, kolego, my pierwszego dnia mogliśmy wszystko zamknąć i tyle ryb złapaliśmy, co ty byś nie złapał tyle przez cały rok, w ogóle nie złapał w karierze swojej, więc pozdrawiam cię i zajmij się sobą.
Ja nawet nie wiem kto, ale to mniejsza z tym. Ale każdy, wiesz, w sumie to były piąte zawody, tak?
Tak.
Ja nie wiem, czy były takie, że rzeczywiście taki super tubylec wygrał?
Nie, bo w Krakowie chyba tubylcy nie wygrali.
No, nie jest to takie proste.
W Kędzierzynie Koźle nie znam, nie wiem, kto tam wygrał.
No i rekiny chyba, rekiny.
Rekiny. No to chłopaki ze stacji tam ładnie połapali, prawda?
No.
Tak, tak.
Ale też nie wiem, czy wiesz, czy oni tak katują tą wodę ciągle tam, nie?
No my znamy tą wodę, my znamy nam tą wodę i na przykład przez te 3 dni pływania, spędzenia na wodzie mi się jeszcze bardziej otworzyły oczy na te ryby.
Takie, no. No śmieszne jest to, bo w sumie złapaliśmy ryby na takim odcinku, na którym <laughs> przeważnie nie łowiliśmy. <laughs>
Tak. I oni myśleli, że my wszystkie te ryby mieliśmy namierzone na to w ogóle nowy odcinek, gdzie my znaleźliśmy ryby, więc udało się fajnie. Więc mam nadzieję, że powtórzymy wynik za rok. Na pewno damy czadu. Dzięki raz Grzechu za dobry wynik.
Ja również.
Słuchajcie, jeszcze raz, dajcie łapkę w górę, jak nie subskrybujecie mojego kanału, subskrypcję, a osoby, które mega na nas jechały i nie kibicowały.